For some, discovering the secrets of the world is the only way to live.
Siemaneczko, z tej strony PaZIxTeR, witajcie w kolejnym materiale z naszej oczywiście Lary. Lecimy dalej fabularnie. Musiałem się ukryć, bo jak wiecie, w poprzednim odcinku e, właśnie pod koniec materiału tam właśnie zaczęli w nas strzelać przeciwnicy. Także musiałem się chwilę ukryć, bo jak wiecie, jakbym zaczął od tego miejsca, gdzie poprzednim razem zakończyłem, no to tam by było grubo, bo widzicie, cały czas nawalają tam z tych łuków strzał, także trzeba uważać na niebezpieczeństwo. Wolałem właśnie tutaj zacząć, także od teraz możemy już tam spróbować podejść, zmierzyć się z nimi, bo tak mi się wydaje, że tam nasz oczywiście cel prowadzi. Także dobra, bierzemy sobie tutaj linkę i na szybciutko przechodzimy sobie elegancko po tym, bo tam nawalają grubo. Ogólnie mogę czasem tutaj y, kaszleć, ponieważ jestem chory, ale kiedy wy to oglądacie, prawdopodobnie już jestem zdrów, ponieważ troszeczkę mam tych materiałów do przodu, także powinno być good, ale zobaczymy. Dobra, tutaj będę musiał... Czekaj, czekaj, czy to na pewno? No i już bym tu spadł, bo coś mi się wydaje, czy trzeba przez to pociągnąć? Nie, czy wystarczy pociągnąć? Jasne. Dobrze, że nie skacz... Ska- chciałem powiedzieć, skaczyłem. <laughs> Dobrze, że nie skoczyłem. Właśnie teraz będę mógł swobodnie się potem przedostać. Tutaj będę mógł skoczyć, dzięki czemu zestaw do spinaczek bardzo nam się tutaj przyda. Będziemy mogli się podciągnąć na tą deseczkę. Zaraz obok będzie kolejna deseczka i zobaczymy, gdzie dalej będzie nas droga prowadziła. Pewnie będziemy musieli tam skoczyć na to, co tutaj przed nami jest do czynienia. Czy nie tak? Czy może na tą deskę jednak? Może jednak to, na to? Okej, okej. Czy to było mądre? Czy coś nam to teraz dało? Czy będę mógł się normalnie wspiąć? Jasne, okej, dobra. Tego się nie spodziewałem. Ale dobra. Jak dobrze poszło, byle do przodu. O nie! Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Aha, to są ci nieśmiertelni cali. Proszę bardzo. Skróż lód na kole Trebeusza. Trebusza, o, i wyszczel coś. Dobra, tutaj mamy to. Oj, troszeczkę wyczuwam kłopotliwą zagadkę, ale zobaczymy, może nam się uda. Tutaj podobny scenariusz będzie chyba z tą liną. Eee, dobrze, to na początek... O, widzę, że to będę mógł rozbić. Tak mi się wydaje.
Koła zamarzły. Nie mogę wycelować.
No spokojnie, Laro. Musimy jakoś pomału do tego podejść, bo wyczuwam no troszeczkę taką bardziej skomplikowaną zagadkę, więc tutaj będę mógł jeszcze sobie podejść. Musimy najpierw zobaczyć, co w tym terenie będziemy mogli zrobić dokładnie.
Oblężenie Kitieżu musiało trwać miesiącami.
Być może, Laro, być może. Tam muszę się przedostać, ale żeby tam się przedostać, to pewnie będę musiał coś zrobić. Bo to mi chyba w sumie tak nic nie da, co? Jakbym to tak pociągnął. Raczej wątpię. O, czekajcie, coś, coś, coś poszło.
Yy, czy teraz będę mógł zrobić mniej więcej to, co mam w planach, w planach głowy? Czy będę mógł normalnie wskoczyć na to i wejść tam, gdzie nas na chwilę droga prowadzi? Czy by to było takie proste na początek? Być może, zobaczymy. I skoczę i będę w tym miejscu, gdzie mniej więcej nas ten punkt tutaj prowadził. Dobrze, i teraz tak, tu jest lina, ale nie wiem, czy tą linę będę mógł zaczepić. O to chodzi? Okej.
To powinno zrównoważyć ramię.
O dziwo nam coś wychodzi. Dobra, tutaj mam linę, żeby po prostu zjechać w porządku. Czyli co, teraz będę mógł to pociągnąć znowu? To się troszeczkę obróci. Okej. Dobra, i wyczuwam, że to będzie musiało wyglądać jakoś... W jakiejś kolejności to muszę ułożyć. Czyli albo to do tego, albo do tego. A to będę mógł w ogóle zerwać, czy coś? Mm, na razie nie wiem, co mi to dało. Ale wiemy, co mamy zrobić.
Może dźwignia przy wiadrze zamyka odpływ.
Dobra, weź to obróć. Jeszcze raz to obróć. Ej, woda chyba tam się zbiera, co? Czy ja dobrze widziałem? Czy tam się woda zbiera? Tylko właśnie nie wiem, czy ona się teraz zbiera, czy ona właśnie się teraz nie zbiera. Czy właśnie to ma być w taki sposób zrobione? I może teraz woda się zbiera. Dawaj jeszcze raz. Ej, może o to chodzi? Bo to niby tam idzie przez wodę, nie? Okej, dobra, czyli już mamy tak naprawdę, można powiedzieć, że finał. Oby. Czy teraz będzie na równi, co? Czyli to po prostu schodzi z powrotem, tak? Jak to zamknę? To ono idzie tak, ale ja bym musiał mieć to ustawione w taki sposób, żeby mógł y, móc rozbić tamto. O właśnie, o właśnie. I teraz nie doskoczyłem. Nie doskoczyłem. Dlaczego nie doskoczyłem, co? Czekaj, czekaj.
Może dźwignia przy wiadrze zamyka odpływ.
Co ty mówisz? Dobrze jest. Według mnie jest dobrze. Tylko po prostu może nie doskoczyliśmy odpowiednio, jak trzeba było. No bo jak zrobię to z powrotem... Chociaż mogę spróbować w sumie. Jak będzie na równi, to okej.
Ja chyba wiem, o co chodzi. To będziemy musieli zrobić jak najszybciej, czyli jak to uruchomimy, to szybko trzeba biec tam i to zrobić. Bo to teraz się wróci. Okej, dobra, czyli to trzeba na szybko zrobić w takim razie. Chyba że tak by wystarczyło, wątpię. Chociaż mogę spróbować, czy coś nam to da. Okej, dobra. Czy nie trzeba było coś tam ustawiać?
Udało się.
W porządku, no udało się, Laro. Jakoś nam się udało, czyli teraz będziemy mogli sobie wejść tutaj do góry. I dalej znów do góry. Okej, i teraz będziemy mogli zakręcić tym kołem raczej. Ponieważ już nam to uległo zmianie. No nie, no ci jeszcze biegną, no. Dobra, czyli jest taka opcja, żeby w nich postrzelać tym?
Łucznicy. Trzeba ich wyeliminować.
Zniszcz bramę i odeprzyj atak.
Wystarczy wycelować.
No to dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Okej, powinno być picobello według mnie. Okej. Lecimy dalej. Normalnie musimy tamtą bramę, jak wiecie. Taka misja jest, ale jak strzelają tutaj w nas, warto by było ich też powstrzymać. Tylko nie wiem właśnie, czy uda mi się trafić za pierwszym razem. Ale może... Może jakoś się udało. Dobra. Tutaj jest kolejna armia, bodajże. Łe, to miałem przytrzymać, kurde. Ale to jest skomplikowane. Raz trzymam, raz nie trzymam tego przycisku i to po prostu muszę przytrzymać i pod koniec puścić. Okej. Czy tyle nam wystarczy? Powinno się rozbić. I tak jest. I teraz możemy na spokojnie zniszczyć bramę. Już raczej wrogów, przynajmniej teraz, nie ma. Także teraz tylko tam elegancko wycelować. Postarajmy się to zrobić za pierwszym razem. Jest oczywiście taka nadzieja, że może się udać. Okej, prawdopodobnie udało się. Ale to się zobaczy po wykonaniu strzału. Elegancko wymierzone. Teraz możemy przejść przez most. Okej.
Dobrze. Droga wolna.
Droga wolna, powiadasz. Czy tutaj jest jakaś lina? Chyba widzę tam linę. Okej. Okej, teraz będziemy mogli sobie zjechać na spokojnie. Wrogowie powstrzymani na przynajmniej na tą chwilę. Dobra, tutaj jest lina, także gdzieś tutaj będzie chyba kolejna.
Tylko trzeba najpierw dobrze wycelować, bo ja oczywiście niekiedy wyceluję źle. Dobra. Było blisko. Trzymaj się, Lara. Teraz czekaj, bo ja nie wiem sam gdzie. Czy iść na dół? Czy iść wyżej? Dobra, tutaj jest krawędź, okej. Ta krawędź nam rozwiązała całe zadanie. Teraz bodajże do góry. Jasne. Dobra. Co to jest? A tutaj coś po tych przeciwnikach. Dobra, więcej nie mogę podnieść, bo na razie mam dużo. Ci dam ewolo, ty. Okej. A czekajcie, gdzie jest łuk? Wybuchające, trucizna. Wybuchające, ale... Proszę nie strzelać we mnie. I chcę tu skoczyć. Ładnie. Gdzie tu słyszę gdzieś kolejnych? Jeszcze, jeszcze, a co, co, co tam strzelacie, co? Pozwolenie jest na wykonywanie strzałów, czy nie ma? I myk! Niczym Spider-Man. Dobrze, dalej już po prostu tam, gdzie nam prowadzi główny znacznik. Jeszcze tam widzę, że ktoś we mnie strzela. Kurde, cwaniaki robią mi plecy. Który? Pochowali się. Dobrze, tutaj co możemy uzbierać? Możemy uzbierać skrzynkę, która nam się nie przyda, jak widzicie, bo mamy wszystkiego dosyć i po prostu musimy się przedostać normalnie, także nie będziemy tutaj coś wykonywać, jakichś większych rzeczy, po prostu skoczymy tam i zobaczymy, co dalej będzie fabularnie. Czy jakaś cutscenka? Bardzo możliwe. Otóż to. Okej. No to lecimy z tematem. Tylko którędy, którędy? Okej. Trzymaj się, Lara. Lara, trzymaj się. Nie chcesz, żebyś tutaj spadła. Pokonaj nieśmiertelek, no. Oj, ty tu. Dobrze, dobrze, takie przejście. Ole was tu jest. Okej. Dobra, dobra, spokojnie. Muszę tutaj sobie rozejść po tym całym terenie, żeby po prostu mniej więcej wiedzieć, gdzie co jest, jakaś beczka, coś trzeba użyć, takich rzeczy.
Dobij go tam. Elegancko. Ale oberwałem. Tak. Za to masz. Warto było? Wszyscy, co? Ci przyjechali, no. Ekstra.
Lara! Trójca się przebiła! Nie możemy!
Gdzie, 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 gdzie? Tędy. W porządku. Okej, no tutaj... Aha, czyli tutaj jest temacik z tymi strzałami, tak? Czyli weźmy sobie jedną strzałę tutaj. Jak nam się uda, to druga strzała by była tu. I trzecia by była tutaj. Może się uda. Zobaczymy, czy to nam wystarczy. Czy właśnie nie. No, no, no. Udało się, okej. Teraz byśmy mogli sobie skoczyć wyżej. I jeszcze wyżej? Czekaj, czekaj. Tutaj. No i by było. Bym spadł i by było. Ładnie, Lara, na spokojnie. Chwila oddechu. Dobra, wdrapiemy się tutaj. Następnie przejdziemy sobie belkę wyżej. Hops. Dalej tędy. Dobra, weźmy sobie na spokojnie dwa. Dobra, zgrabnie nam to idzie, nie ma problemu. Lecimy dalej. Dalej to już temacik wygląda następująco. No skoczyć nie skoczymy. No. Dobra, tu coś jest. Czekaj, czekaj, Lara, bo ty chyba możesz skoczyć na to. O właśnie. Skoczyć. Właśnie. I teraz gdzie? Jak już tu jesteśmy, to chyba po tej krawędzi tak wyczuwam. Tu będzie kolejna krawędź, jak najbardziej. Dobra, nie ma problemu na razie. Tutaj na spokojnie skoczymy sobie na drugie. Oj, ale trzeba uważać, bo jest cały czas niebezpiecznie, cały czas jest napięcie. Także szybciutko wdrapujemy się. Okej, tu już wiem, o co chodzi, chyba. Okej, dobra, to było takie szybkie działanie. Tu będzie podobny scenariusz. Hops. Okej, jak tu już jesteśmy, to będziemy mogli się wdrapać tutaj. Już widzę, że bez podglądania tych umiejętności mniej więcej kojarzę, że tu będzie trzeba przejść. Proszę bardzo, bo tak tutaj droga wygląda. Okej, jak tu są strzały, to chyba tak. Do góry, co? Czyli tak, jedną tutaj sobie dajmy, drugą sobie dajmy normalnie tutaj, trzecią gdzieś tutaj nisko, jedną trochę wyżej, gdzieś tutaj. I powinny nam się te strzały na razie uporządkować.
Okej, strzały są, przez moment tej strzały nie widziałem. Ale dobra, jest. Skoczmy sobie tutaj na spokojnie, jak najbardziej, Lara. Dalej se skoczmy tutaj. Tutaj na to, myk. Okej. Lara, uważaj, Lara, uważaj, bo jest niebezpiecznie. Yy, chyba tak. Chyba tak trzeba to zrobić. Jasne. Kurde, jaka akcja tutaj w ogóle jest. Po linie, po tym. Dobrze, dalej wdrapujemy się tutaj. W porządku, nie ma problemu. A zaś chyba będzie jakieś przejście do góry. Albo wiem, tutaj gdzieś na bok będę musiał skoczyć, co, czy nie? Albo nie jednak. Dobra, jest belka. Pod koniec, jak już nie wiem co zrobić, to jeszcze się rozglądam i rzeczywiście jest jakaś opcja dalszej drogi. Niekiedy jest mniej widoczna, niekiedy trochę więcej, ale ważne, że jest. Dobra. Tutaj robimy myk na Spidermana, cyk. Okej, ładnie. Wdrapujemy się bez problemu. Jakoś idzie, jakoś idzie. Mamy save'a. Na pewno będzie coś do użycia. Mamy broń. Do broni, do łuków przede wszystkim. Do pistolecików. Pokażę, co do pistolecików bym mógł użyć. Yy, nasmarowany uchwyt. Możliwe, że się przyda jak najbardziej. Dobra, i to by było tyle w temacie. Ewentualnie możemy do łuku coś dać, ale do innych łuków, ale że ja korzystam z tego łuku, także mniejsza z tym. Dobra, jakieś kolejne tutaj możemy ubrania założyć na naszą Larę. O, daj tutaj takie coś. I jeszcze, czy będzie jakaś... No broń to chodziło właśnie o ten łuk, ale tak z tamtych łuków nie korzystam, także to mi nie jest niepotrzebne. Do łowcy niech będzie to. Niech będzie to. W sumie jak tyle możemy wykorzystywać, no to czemu nie? Yy, dobra, pyk, pyk. Okej, jakieś pierwsze lepce lep wziąłem, żeby były i teraz możemy nawalać dalej. Okej. Na spokojnie, skrzyneczka, myk. Tutaj możemy skoczyć chyba. Czemu by nie? Jasne. Wejdź na szczyt wieży. No to oczywiście da się zrobić. Jest to najbardziej opcjonalna yy, metoda wejścia do góry. Wow, jakie tutaj mamy widoki.
O nie, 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 nie!
Trzymaj się, Lara. Mieli szczęście, że nie strzelili w ciebie. Dobra, Lara, tylko nie spadnij. Yy, będę mógł się wdrapać do góry? Chyba tak. Jasna sprawa. Ale jest to mega wysokie. Lepiej, Lara, żebyś nie spadła, bo wiesz, czym to grozi. Chwila oddechu i lecimy dalej. Łe, ty gdzie tu wsiął? E, panie, gdzie tutaj weszłeś, panie? Gdzie ty wchodzisz? Co? Jakiś zwinny.
Okej, on nie jest sam. Jest ich znacznie więcej. Dobra, my działamy dalej. Musimy na spokojnie się przedostać. Byle nie spaść, taki jest tutaj temacik. Ale jak tak będą robić, no to pewnie kiedyś spadnę, jak po prostu się nie skupię. Nawalają tutaj, kurde! Dobra, Lara, róbmy tak. Na twój sposób, czyli tak. Hopsa. Trzymaj się, Lara. Kurde, nawalają. Musimy być tutaj szybsi i ostrożniejsi. Łetyn swoich zepnął, o co tu chodzi? A ja tam strzelałem pistoletami, także chyba już trójca jest do góry. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Dzieje się, oj, dzieje się. Przeczekajmy tą lawinę, bo tam dzieje się grubo. Nie tylko my tu będziemy walczyć, inni też widzę. No to pewnie trójca z tymi nieśmiertelnymi na pewno walczy. Kto by inny tutaj strzelał. Co to jest tutaj? Jakiś żart? No nie. Jeszcze raz. Kurde, tak z boku muszę głowę okręcać, bo niekiedy jest tak kamera z boku i tak to działa, tak to działa. Dobrze, na spokojnie, Lara. Jeszcze kilka kroków. Jeszcze chwilę. I będziemy na wymarzonej górze. Co tak patrzysz? Ja mam tam skoczyć? Jak to zrobiła? Przecież to jest niewykonalne. Taki doskok zrobić. Amazing, to było naprawdę niesamowite, wam powiem. Ej, ty mnie złapał za nogę. Kopnij go tam. Kopnij go tam. Dobrze, jeszcze raz, bo się trzyma. Hello, boy. Hello, boy. Wytrzymały skurczybyk, wytrzymały. Trzeba mu to przyznać, był wytrzymały. Mógł dostać kilkanaście strzałów. Na jemu tak to nie robiło żadnego wrażenia. Tam jaka eksplozja radości, tam co się dzieje. Nawalają się. I co ty na to, Laro? Ja bym tam nie szedł.
Anna.
O. Weź tam, podejdź do Any, tam rzuć granata.
Laro, padnij! Sofio, gdzie jesteś?
Widzę cię, Laro. Zrobimy wszystko, żeby ci pomóc.
No ja myślę.
Dziękuję, Sofio. Przyda się wszelka pomoc.
Tylko nie zróbcie tak, żeby to leciało we mnie, nie? Walcz, aby dostać się do komnaty dusz. Skąd ty wiesz, że ja tutaj jestem, co? A to nie są nieśmiertelni, także jakiś strzał elegancki w głowę to już jest po nim. I zróbmy to w taki sposób. Elegancko, młodzieżowo.
Dobra, no spokojnie, no spokojnie, ulecz się. No spokojnie, myk. Jeszcze. Wytrzymały skurczybyk. Kurde. No nie, teraz przeładowujesz?
Strzelają do mnie!
Łe, tam trzeba się chować, bo tutaj nie idzie inaczej. Warto było? No warto było.
Potrzebuję ognia osłonowego! Teraz!
Ładnie. Ale skurczybyki są... Nie, nie chcą się poddać. Oni się nie poddadzą. Wszyscy? Na chwilę obecną, czy też nie? Czy ja wiem, czy przeszukać ich, czy nie? Może nie wszystkich. Parę się przeszuka i dobra, reszta niech se leży. Okej, lecimy dalej.
Lara, musisz się ukryć. Zaraz będziemy strzelać, a ty jesteś odsłonięta.
No niestety, no. Łe, no... Proszę nie we mnie! O, to może nie przerywam, wy się poszczelajcie wzajemnie. Dobra, ci na pewno będę musiał.
Masz ogień kryjący! Mamy zabitych!
Ładnie.
Dorwijcie ją!
A umiesz tak? Umiesz tak walczyć ze mną? Wręcz? Umiesz czy nie umiesz?
Odsunąć się!
Dobra, leczenie, leczenie na szybko.
Przeładowuję! Zastrzelcie ją!
No, no strzelaj! Jo pierdzielę! Ona ładuje nie w tym momencie, co trzeba.
Mamy straty!
Nie strzelaj we mnie.
Przeładowuję, zastrzelcie ją!
Co? Kurde, amunicji nie mam, łe tam, wracamy. Co rzucasz te granaty, cwaniaku?
Zdejmijcie ją!
Łe swojego rozwalił. Ale gościu.
Szlak.
Co się stało, Lara? Co się stało?
Tylko kłopocik mamy z tymi. Z amunicją.
Dziękuję, Sofio. Niezły strzał.
Dobra, bierz, może oni mają jakąś amunicję. Pewnie mają. Jakby nie, mogli nie mieć, w końcu strzelają, tak. Dobra, zbieramy co lepsze. To amunicja. Aktualnie amunicja nam się musi przydać teraz. No nie ma takiego wyboru. Co to jak... No podnieś tą bombę! Tylko nie wiem, czy ona już działa, czy nie działa. Ale to nam się jasne, że przyda. Punkt bez powrotu. What ty, co ty mówisz? Dobra, mamy save'a. Ale w sumie tak to nic nie musimy zrobić. Ważne, że jest save. Słuchajcie, tutaj kończymy sobie ten odcinek. Działo się. Myślę, że w następnym odcinku też się będzie działo. Także dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie, cześć.